Panie Marszałku, Szanowni Państwo, dostojni goście. Bardzo się cieszę, że taka uchwała została, zostanie za chwilę przyjęta przez Senat. Dlaczego? Dlatego, że jako lekarz mogę powiedzieć jedno. Te uniwersytety trzeciego wieku są pod każdym względem bezcenne. Miałam zaszczyt wykładać, we Wrocławiu jest ich kilka, praktycznie przy każdej wyższej uczelni. Miałam zaszczyt wykładać w Uniwersytecie Trzeciego Wieku. I kiedy patrzyłam na twarze słuchaczy, którzy byli uśmiechnięci, kobiety uczesane, umalowane, przygotowane do wyjścia, to pod względem zdrowotnym, zarówno psychicznym, jak i fizycznym, jest bezcenne. Ten pomysł był bezcenny, ta uchwała jest jak najbardziej potrzebna i oddaje to, co te uniwersytety trzeciego wieku robią. Bardzo, bardzo dziękuję i mam nadzieję, że ona przejdzie przez aklamację. Dziękuję.